Rada Wspólnoty Samorządowej Nowe Miasto po raz kolejny zaskakuje mieszkańców Wałbrzycha swoimi pomysłami. Tym razem przy pomocy haseł i akcji związanej z mieszkaniami, a dokładniej RWS postanowiła być pośrednikiem pomiędzy mieszkańcami miasta, którzy mają problem z zamianą swojego mieszkania na większe lub mniejsze.
Wychodzimy chyba naprzeciw problemów, z jakimi mieszkańcy się spotykają. Jest to dość poważny problem. Wiele osób nie ma pokoju nawet do tego, żeby dzieci spokojnie odrabiali lekcje. Pomysł powstał z potrzeby i to z ogromnej potrzeby zamianowej. Wychodzimy do mieszkańców pełni nadziei, że to się uda, dlatego że oprócz standardowych metod typu tablica informacyjna, strona internetowa, poradnictwo w naszym biurze,
Na czym więc będzie polegała pomoc wolontariuszy i radnych wspólnoty samorządowej?
będziemy bezpośrednio interweniować na zgłoszenia. Zgłoszenia będziemy otrzymywać od mieszkańców, tam bezpośrednio będziemy się udawać, rozmawiać z ludźmi. Wiele osób jest takich, które po prostu mają możliwości lokalowe, natomiast nie korzystają z nich, nie szukają zamiany. Przede wszystkim są to osoby nieraz w ciężkiej sytuacji, które nie wiedzą, do kogo się zwrócić. Może wstyd jest im wyjść gdzieś na zewnątrz. My będziemy się z nimi kontaktować, będziemy ich nakłaniać do tego, że mogą zmienić swój status społeczny, może otrzymają mieszkanie wyremontowane, w lepszym stanie, wyposażone w media. Natomiast osoby, które poszukują w akcie desperacji, są w stanie sobie wyremontować mieszkanie. Często to się wiąże właśnie głównie z brakiem możliwości metrażowych. To przyczynia się do problemów rodzinnych. Często te problemy nasilają się. My chcemy je rozwiązywać. W ten sposób będziemy starali się pomagać naszym mieszkańcom.
Sposób bezpośredniego kontaktu od dawna uznawany jest za najlepszy z możliwych.
Biuro Obrotu Lokalami po prostu przyjmuje wnioski i jakby kieruje między tymi wnioskami potencjalnych nabywców czy chętnych do zamiany mieszkań. My natomiast będziemy wyszukiwać je wśród osób, które tak naprawdę nie szukają tej zamiany, a mają taką możliwość. Czyli dzięki mieszkańcom, dzięki wspólnotom mieszkaniowym będziemy interweniować, będziemy rozmawiać z tymi ludźmi, będziemy wychodzić naprzeciwko ich problemów i zobaczymy, czy uda się przede wszystkim doprowadzić do zamiany.
Mimo tego, że część zadań będzie się powielała z tymi, które wykonuje komórka Urzędu Miejskiego, to pomysłodawcy akcji wierzą w pełny sukces całego przedsięwzięcia.